A my sobie leczymy właśnie jetlaga, nie? Pospałaś? Xin chào. Rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady, mówią ludzie. No to my to zrobiliśmy. Tylko że zamiast Bieszczad wybraliśmy nieco bardziej orientalny kierunek, a mianowicie Wietnam. Trochę głośno, nie? Państwo kawy. Jesteśmy już tutaj od paru dni, z tym, że te pierwsze kilka dni poświęciliśmy na tak zwany jetlag, żeby się troszkę przyzwyczaić, więc raczej wyglądało to na tym, że odpoczywaliśmy przez większość czasu. Wczoraj przyjechaliśmy już do centrum miasta Hanoi, stolicy Wietnamu. Gorąco. No i tak, jesteśmy w tym mieście, żeby załatwić parę spraw związanych z dalszą podróżą, bardziej organizacyjnie, bo wiecie, miasto jak miasto. Duże, głośno, wielki przepych. Jest godzina 6 rano. Asia sobie jeszcze śpi na dole. Ja wstałem nieco wcześniej, żeby wypić kawkę. Ogarnąć się, znalazłem siłownię. 8 minut drogi stąd, więc pójdę sobie troszkę nabić bicepsy. No i będziemy kombinować. Mamy balkon. Mapy pokazują mi, że ta siłownia powinna być gdzieś tutaj. Ponoć ciężko ją znaleźć.
No to taka przyjemność, jak przed chwilą pokazałem, kosztuje 40 tysięcy dongów. To jest około 6 zł. No i oczywiście są tutaj też siłownie z klimatyzacją, to takie bardziej uposażone, nowocześniejsze, ale one już kosztują 150 tysięcy. To jest około 23 zł, także... A na takiej normalnie można trening zrobić. Co prawda jestem zlany potem do suchej nitki, no ale trening da się zrobić, a po co przepłacać, nie? Ja jestem biedny. Idę teraz do domu. Asia już pewnie wstała. To prawdopodobnie zjemy jakieś śniadanie i wybierzemy się na eksplorację miasta. Coś pozwiedzać. Chata, w której mieszkamy, jest w centrum Hanoi. I okazało się, że jest to takie najbardziej turystyczne miejsce. I po prostu wsiądziemy w jakiś autobus, podjedziemy z godzinę od miasta i poszwędamy się po tamtych okolicach, gdzie jest mniej turystycznie i jakoś tak mniej biało. Po wyjściu z takiej nieklimatyzowanej siłowni okazuje się, że na zewnątrz to jest nawet chłodno. Zupełnie podobne uczucie, jak kiedy wychodzi się z woodstockowego Toytoja. Kto był, ten wie.
Tak się przechodzi tutaj przez ulicę. <laughs> Nie ma po prostu innej opcji. Trzeba iść stałym tempem, bo wtedy jest się bardzo przewidywalnym dla innych kierowców i oni są w stanie się dostosować do tego, jak ty idziesz. Najgorzej jest się zatrzymać, bo wtedy on nie wie, jak się zachowasz. A tak idziesz powoli, patrzysz w stronę nich, jak jadą, oni sobie ciebie ładnie ominą, więc nie musisz się przejmować. Taka jest zasada przechodzenia. Asia ma kolegę w swojej byłej pracy, który jej właśnie powiedział: Aśka, główna rzecz, zapamiętaj, jak przechodzisz przez ulicę, nigdy się nie zatrzymuj.
Tak jest.
My już mamy taką pamięć mięśniową po pobycie w Tajlandii. Ale na przykład dla osoby, która przyjeżdża tutaj pierwszy raz, przejście przez ulicę może okazać się sportem ekstremalnym. Jest tu chwila spokoju, to ja może opowiem o tym, co się wczoraj wydarzyło. Chcieliśmy z Asią zrobić sobie taki jeden z najpopularniejszych wypadów motorowerowych, nazywający się Ha Giang Loop. No i zaczęliśmy robić research w internecie. Okazało się, że policjanci, z racji, że jest to bardzo popularne dla barangów impreza, zaczęli robić tam łapanki, bo większość ludzi jeździ bez prawa jazdy. No i okazuje się, że nawet jeżeli masz prawo jazdy na motor, to i tak dają ci mandat. Z nimi po prostu nie ma dyskusji. Możesz jeździć legalnie, wymienione na prawo wietnamskie, oni i tak dadzą ci mandat, bo tak, no bo co zrobisz?
Bo tak.
Jesteś kurwa z drugiej strony świata, co zrobisz? No, mogą ci zabrać motor, mogą ci zabrać paszport, wszystko. No i tak, no i troszkę nas to zniesmaczyło do całej tej sytuacji. Zaczęliśmy szukać jakichś różnych alternatyw. Na początku chcieliśmy kupić jeden motor i zrobić to na jednym dużym motorze. Ale wtedy zwracalibyśmy na siebie bardziej jeszcze uwagę.
Więc padł pomysł na pojechanie tam skuterami. Z tym, że bez prawa jazdy pozwolenie na skuter mamy tylko do 50 tych cc, czyli do tych małych pierdków. A to raczej w góry się nie nadaje, tym bardziej z 18-kilowym plecakiem. <laughs> Co się śmiejesz?
Razy dwa.
Tak. Więc nawet gdybyśmy kupili dwa takie motory, no to nie poradzą sobie w górach. Tak więc zrezygnowaliśmy z tego pomysłu. Powiedzieliśmy sobie jebać Hadzian lub, bo jest dużo pięknych miejsc w górach, które są równie piękne jak to miejsce, które jest oblegane przez turystów, także jeżdżą tam dziesiątki motorów. No po prostu bardzo zatłoczone miejsce. Są ładniejsze, może nie ładniejsze, ale są równie ładne, mniej popularne. No i postanowiliśmy, że pójdziemy na posterunek policji.
Na wszelki.
Tak, że na wszelki wypadek pójdziemy na posterunek policji, żeby zapytać się, jak możemy jeździć. No i przedstawiłem panu policjantowi w translatorze mniej więcej naszą sytuację. Powiedziałem, że chcemy jeździć małym motorem, bez prawa jazdy. Pokazałem swoje międzynarodowe prawo jazdy, czyli to jest takie międzynarodowe pozwolenie na jazdę za granicą. I policjant powiedział nam, że tak, że policja nie zatrzymuje białych.
Gicio.
Jeżeli mamy kask, nie jesteśmy pijani, nie zachowujemy się beznadziejnie na drodze, raczej nie powinni nas zatrzymać. No to to już jest dobra wiadomość. Zrobiliśmy sobie z panem zdjęcie, trzymając nasze dokumenty w ręce, żeby mieć potwierdzenie w razie, gdyby nas zatrzymała policja, że rozmawialiśmy z policją i dostaliśmy potwierdzenie na komisariacie, że z tym możemy jechać danym motorem. To jest inteligencja! Więc wstępny plan wygląda tak, że zostaniemy tutaj jeszcze parę dni, bo trzeba załatwić parę rzeczy, ale prawdopodobnie jesteśmy w stanie w cenie takiego dużego motoru kupić dwa mniejsze. Z racji, że Asia nie ma doświadczenia w jazdy na motorach, kupimy jej taki małego właśnie pierdka 50 cc i zobaczymy na ile on da radę. Ja kupię trochę większy na wypadek, jakbyśmy mieli problem z podjazdem gdzieś z plecakami, żeby sobie poradzić. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy jesteśmy w stanie przejechać cały Wietnam. To jest kilkanaście tysięcy kilometrów.
O, dużo w każdym razie.
No nie, napiszę tutaj na dole, ile to jest, bo nie pamiętam dokładnie. Więc nie wiem, czy jesteśmy w stanie to zrobić na takich małych motorach, bo ja pewnie też kupię maksymalnie 110, 125. Ale na wypadek jakby się nie dało, jakby po prostu topornie nam to szło, to sprzedamy to w pizdu i pojedziemy jakimś autobusem.
Zanim tutaj przyjechaliśmy, ja zrobiłem lekki research, gdyż nie zdążyłem zrobić prawa jazdy u siebie w kraju na motor. Zacząłem, ale nie skończyłem. Więc wziąłem wszystkie papiery potwierdzające, że rozpocząłem kurs, że zrobiłem kurs przygotowawczy. Na wszelki wypadek. No i wziąłem te wszystkie dokumenty, zabrałem je do Wydziału Transportu tutaj w Hanoi. No i pan wyjaśnił mi, że moja wiza jest za krótka, żebym mógł takie prawo jazdy nawet wymienić lub ewentualnie zrobić. Wiza minimalne musiałbym mieć około 3 miesięcy, ale też nie mogłaby być to wiza turystyczna. To musiałaby być biznesowa albo coś takiego. Więc tak czy siak nie ma opcji, żebym zrobił tutaj prawo jazdy. Dlatego jedyną opcją jest zrobić to nielegalnie albo nielegalnie to zrobić. Taki mamy wybór. I to chodniki to jest chodnikami ostatnią rzeczą, którym się na nimi robi, jest chodzenie. A one służą bardziej...
Do wszystkiego innego.
Tak, to są parkingi dla motocykli, to są wystawy w sklepach, ludzie na nich gotują, obsługują, są to kawiarnie. Chodnikami rzadko raczej się chodzi, a często jest też to przedłużenie drogi. Jeżdżą ludzie motocyklami po chodnikach po prostu. Tak więc jeżeli jesteś osobą, która lubi chodzić chodnikiem, to tutaj sobie nie pochodzisz. Taka ulga, jak wieje wiatr, że jak sobie nałapiesz troszkę wiatru, na potem.
Ile prawie płaciliśmy? 25?
25. No.
Czekaj, może translator.
Trzeba przetłumaczyć, co to jest.
Nie wiadomo, z czym to się i jak to się je.
A co to jest?
Buła. Tradycyjna buła. Bagieta taka francuska z jakimiś dodatkami, w zależności co tam lubisz, nie? Trzeba to spróbować.
Nie wiemy, czy to prawda, ale tutaj kiedyś bardzo duże wpływy miała Francja. Gdzieś tu tam walczyli, swoje francuskie widzimisię wdrażały, dlatego jednym z takich tradycyjnych dań tutaj w Wietnamie jest bagieta z wypełnieniem. Xin chào.
Xin chào. Oh, thank you.
Oh, thank you very much.
Thank you.
Wszystko jest.
Większość wypełnienia to są...
Pa, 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 pa!
Jest vegetarian?
Tada!
To ja poproszę vegetarian. I to kosztuje 25 tysięcy dongów. Czyli tyle. Właśnie takie malutki stołeczek. Taki, u nas się takie wkłada pod nogi.
Ja się czuję jak u babci trochę w kuchni. Jak u babci w kuchni.
Tak. <laughs>
Przy piecyku.
U nas się wkłada takie pod nogi, jak się idzie robić kubkę.
Ale to dobrze, bo te krzesełka też są wykorzystywane częściowo, a właściwie przede wszystkim na chodnikach, gdzie się pije. Więc jak już spadniesz, to do góry nie polecisz. Jak spadniesz na dół, to się nie potłuczesz.
Tak. Tak, są tu takie puby na ulicach, na których tak się pije, ale to chyba później tam pójdziemy, nie?
Może właściwie to jest zamysł całego tego stoliczka, żeby się nie rozwalić za bardzo.
Żeby nie spaść do góry. Więc tak to wygląda. I jak to się nazywa?
Banh mi.
Banh mi.
Mi.
Dobra. Będę cierpiał za to, co teraz zrobiłem, no ale trudno.
Będziesz, bo moje też jest ostre i bez tego. Money, money, money.
Mówią, że pierwszy milion to trzeba ukraść. A to po prostu trzeba być w odpowiednim miejscu i być milionerem.
Dokładnie.
Pokaż, jak to wygląda. Milion dongów to w przeliczeniu 156 złotych. Tak więc dwie stówki, trzy stówki sobie wyciągasz i jesteś milionerem tutaj na stricie. Chociaż przez chwilę. Łatwo się pomylić, bo tych banknotów jest tak dużo i tak dużo zer. Może tam mieć 6 zer, 5 zer, 4 zera, 3 zera, więc łatwo się pomylić, ale na szczęście nie ma tutaj monet. Monety zostały zakazane. To chociaż tyle łatwo. Jeszcze jakby były monety, to opierunie. Łatwo byłoby nas oszukać.
Hello. Hello. Are you speak English? No. Ah, okay.
Pan marynuje kurczaka jeszcze za życia. Ciekawe, co ten kurczak sobie myśli, bo <laughs> kurwa, jak jest namarynowany.
Ciekawe.
No meat. À, xong rồi là cho bà xem cái quay vừa xong. <laughs>
Mm.
Đây, lấy nước chấm.
To się je w takiej postaci chyba. Tak? Tak, to się je w takiej postaci.
Chyba nie chcę prawie ze mną.
Đây, chụp luôn cái biển này này. Thẳng thẳng này ngồi.
Okej.
Jak u mamy.
Cheese. <laughs>
Thank you.
Thank you <laughs> very much.
Very much.
See you again.
Oh, thank you.
Bye.
Bye. <laughs> O, jak miło. Bye.
To jest sajgonka, ale nie smażona.
Taka na bardzo... Na fresh.
Na fresh.
Na fresh. Czyli mamy jakiś sosik? Soja, chili, garlic.
Dajesz.
PHP przede wszystkim.
<laughs>
Na pierwszym miejscu.
To ten z prawej trzyma tego z lewej. A ten z lewej tylko ma kask. Chyba się uczy dopiero. To jest szkolenie.
Amo.
<laughs> Zerwała się burza i ziomy na autostradzie schowały się pod mostem i korkują całą autostradę, nie? Więcej ich wjeżdża niż wyjeżdża. Pojebany kraj, nie?
Dziękujemy za komentarz.
No to jesteśmy pierwsze minuty w Chinach. Pierwsze, co sobie postanowiliśmy zjeść, to zupki chińskie.
Wiadomka.
Może się okazać, że już to będziemy jeść tylko do końca całej podróży. Oby nie.